Dzień dobry kochani, witam Was i wi- witam i zapraszam na wiadomość. Wiadomość na ten moment, na tą chwilę. Co tutaj e, Tarot ma do powiedzenia dla Ciebie. Jesteśmy po pełni, ale pełnia jeszcze, jeszcze działa i być może masz usłyszeć jakąś wiadomość. Grupa pierwsza. Wybieramy sobie grupę pierwszą. Co dla Was? Jaka wiadomość? Wiadomość dla grupy pierwszej. Świat. A więc Wielkie Arkanum. Świat, który mówi, mój drogi, moja droga, coś się domyka, coś się e, kończy. Po to tylko, żebyś mógł rozpocząć nowy etap. E, świat stoi przed tobą otworem. Świat, który mówi o kontaktach, o wyjazdach, o wspaniałej nowej podróży. I dla ciebie pokój. Nie ma powodu do zmartwień, mój drogi, moja droga. Wszystko wspaniale będzie się układać. A więc domykanie, zamykanie, dokończenie jakiegoś etapu w twoim życiu, tak? I masz się nie martwić, bo tutaj zachowaj taki pokój. E, nie ma się czym martwić. Wszystko wspaniale się układa. Świat stoi przed tobą otworem, a więc nowa droga, nowe możliwości, szczęście, radość, kontakty. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Masz się nie martwić, masz się nie martwić. Grupa druga. Zobaczmy, jaką masz wiadomość. Grupa druga. Jaka wiadomość dla grupy drugiej? Poproszę. Oczywiście proponuję wybrać tylko jedną grupę, żeby się na niej skupić. Grupa druga ma czwórkę buław i do tego wiadomość dla grupy drugiej. Pięknie kolorowo na zielono. Słuchajcie, dla Was wiadomość jest taka. W najbliższym czasie otrzymacie jakąś wiadomość. Będziecie coś celebrować, jakieś spotkania. E, nie wiem, czy to chrzciny, urodziny, czy e, jakiekolwiek. Może to być też zaproszenie na spotkanie mężczyzny i kobiety, ale to też jest taka stabilizacja, jeżeli jesteś w domku. Bardzo dobre kontakty, dużo radości, e, poznawanie nowych ludzi, wpuszczanie do swojego domu, do swojego życia nowe osoby. I tu wiadomość dla ciebie to wewnętrzna mądrość. Ty wiesz, co masz czynić, a więc zaufaj twojej duchowej mądrości i niezwłocznie podejmij właściwe działania. Baw się, ciesz się, celebruj e, i to jest piękna energia czwórki buław, która mówi o stabilizacji, o radości, o celebracji, o świętowaniu. Bardzo fajnie. Grupa druga i wiadomość. Widzicie, to ta pełnia już puszcza, już puszcza, już puszcza te napięcia. Dla grupy trzeciej wiadomość dla grupy trzeciej. Poproszę jedną. Jaka tu wiadomość dla grupy trzeciej? O, po przełożeniu. Zobaczmy. Koło fortuny, Wielkie Arkana. E, karta Jowisza. Karta Jowisza. Jowisz teraz wszedł do raka. Emocje, tak? Zmiana emocji, zmiana, która e, po prostu jest. Ona się dzieje. Łap to szczęście. I dla grupy trzeciej wiadomość. Nieograniczone źródło. Słuchajcie, do Was przychodzi jakaś zmiana, zmiana na lepsze, zmiana na szczęście, zmiana, tak jak pory roku, zmienia się przed, przed Wami energia. Jak było źle, to teraz będzie bardziej, lepiej, wesoło, e, szczęście wokół Was krąży i przed Tobą wiadomość. Nieograniczone źródło, więc nie zabraknie Ci niczego ani dziś, ani w przyszłości. A więc nie martw się o to, że czegoś Ci zabraknie. Nie martw się o to, bo tu uśmiecha się do Ciebie los szczęścia, zadowolenia, wspaniałej zmiany, która przed Tobą odkrywa nowe możliwości, nowy potencjał, nowa radość. Ona tu jest, szóstki, zobaczcie. Ona tu jest w pełni szczęścia. Ona tu jest po prostu przeszczęśliwa, bo nadchodzi wspaniała zmiana. <laughs> Łapcie tą zmianę, łapcie to szczęście, wskakujcie na to koło. Nic wam tu nie zabraknie, nie martwić się, bo przed wami nieograniczone źródło, źródło, które P ciągle gdzieś tam do was przyjdzie w każdej postaci, w każdej postaci. Buziaki, pięknego czasu. Zostawcie serduszko. Pa, pa.